Tego jeszcze nie było. Uczestniczka zrezygnowała z udziału w Sanatorium Miłości. Pierwsza taka sytuacja, Sanatorium Miłości, to uwielbiany program T V P. W ostatnim odcinku okazało się, że jedna z uczestniczek postanowiła odejść z show. O kogo chodzi? Szczegóły. Sanatorium Miłości w Telewizji Polskiej. Sanatorium Miłości jest jednym z popularnych programów rozrywkowych Telewizji Polskiej. Prowadzącą show jest znana z innego formatu, Rolnik szuka żony, Marta Manowska. Produkcja zadebiutowała na antenie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Do programu zgłaszają się seniorzy, którzy chcą dać sobie drugą szansę na miłość i szczęście. Sanatorium Miłości cieszy się dużą popularnością wśród telewidzów. Aktualnie na antenie emitowana jest sześć odsłona show. Nie brakuje w niej barwnych uczestników, którzy dostarczają wielu emocji. Wielu kuracjuszy znalazło swoją drugą połówkę i dzieli życie z poznanymi w programie osobami. W siódmej edycji doszło jednak do nieoczekiwanej sytuacji. Jedna z uczestniczek postanowiła pożegnać się z reality show. Maria Luiza z Gliwic postanowiła odejść z popularnego programu Sanatorium Miłości. Podjętą decyzję wyjawiła pozostałym uczestnikom na początku siódmego odcinka formatu. Kobieta wyznała, że nie potrafi zaangażować się w relacje z poznanymi w show panami. Dlatego zdecydowała się na rezygnację. W jej miejsce pojawiła się inna pani, Maria z Łodzi. Fani komentują decyzję Marii Luizy z Sanatorium Miłości. Uczestniczka Sanatorium Miłości, Maria Luiza decyzją o odejściu zaskoczyła nie tylko pozostałych kuracjuszy, ale też fanów formatu. To pierwsza sytuacja w historii programu, by ktoś rezygnował. Internauci mieli bardzo mieszane opinie na ten temat.
Jedni popierali decyzję Marii Luizy, że jeśli nie czuła się komfortowo, to najlepszą opcją w tej sytuacji było odejść i wyrazili żal z powodu takiego obrotu spraw. Inni natomiast nie kryli oburzenia. Co o tym myślicie?